Rykowisko właściwie się skończyło. Byłem w sobotę i nie słyszałem już żadnego byka, chociaż warunki były doskonałe. Był lekki przymrozek, bez wiatru, idealnie. Zarówno w nocy z piątku na sobotę, jak i w sobotę sprawdzałem kompletnie nic. Te nagrania, które Państwu pokazuję, to są z początku tygodnia. Miałem takie szczęście, że przez chwilę rykowisko było bardzo intensywne i to tuż koło mojego domu. To z jednej strony, a z drugiej strony byłem na zielonych szkołach i opowiadałem dzieciom o przyrodzie i nie mogłem tego wszystkiego dopilnować. To znaczy, jak wróciłem w piątek, to już było właściwie po wszystkim. Ale te dwa ujęcia są naprawdę świetne. Zacznijmy od pierwszego. Jest dość duży byk, on tapla się w błocie i wyraźnie słyszy hałas nadchodzącego drugiego jelenia, ale właściwie nie ma łań i też nie ma takiego pola do walki. I bardzo fajnie poszedł w jego stronę i zrobił takie kółeczko, przebiegając tuż przed kamerą. Natomiast drugie jest równie interesujące, ponieważ no, widać łanie z cielęciem i byk, który z lewej strony podchodzi. Byk od razu kładzie się, zaczyna się kąpać, a w oddali, jak ktoś dobrze patrzy, to widać takiego młodego byka, tak zwanego chłysta, czyli byka, który nie uczestniczy czynnie w rykowisku, ale bardzo chce, <laughs> to znaczy bardzo chce uczestniczyć, pewnie już za rok będzie. I on troszeczkę się uczy, trochę się podpatruje, niemniej jednak też czeka na swoją szansę, bo nigdy nie wiadomo, co się z tym dużym bykiem może stać. Natomiast on bardzo szybko przyszedł i też wykąpał się w tym samym miejscu i to taka fajna sekwencja, bardzo ładne obydwa ujęcia. To, ponieważ kamera pracowała właściwie bez przerwy, To wieczorem jeszcze coś mnie bardzo zaskoczyło. To znaczy nie spodziewałem się zobaczyć byka, który nie ma jednej nogi. Na szczęście z tyłu tej nogi mu brakuje. Najpewniej została odstrzelona podczas polowania, ponieważ jelenie normalnie nóg nie tracą. Nawet jeżeli byłaby złamana, to, to byłaby krzywo zrośnięta, jakkolwiek by była. A od razu z daleka było widać, że on dziwnie idzie, że ma taki dziwny chód i zdeformowane poroże. To znaczy poroże z jego, jego lewej strony praktycznie w ogóle się nie wykształciło. Tak jest zawsze, ponieważ jeżeli uszkodzeniu ulega noga przednia lub tylna po prawej stronie, to jak gdyby zwierciadlanym odbiciem stanu tej nogi jest poroże po stronie przeciwnej, czyli po lewej. I ten właściwie po lewej stronie nie ma poroża, po prawej ma rachityczne, to znaczy, że ten uraz był naprawdę głęboki, naprawdę ciężki. Ale sam byk jest w rewelacyjnej kondycji. On lepiej wygląda niż te byki, które bardzo aktywnie uczestniczyły w rykowisku. On no, ma dużą masę, widać, że, że poza tym jest zdrowy i w pełni sił, i w pełni wigoru, ponieważ nawet leżąc w bagrzysku próbuje jeszcze ryczeć. Od teraz może trochę przyspieszę, bo on zaczyna pić wodę i proszę zobaczyć, ile tej wody wypija. Ta kałuża właściwie niknie w oczach. Co mnie najbardziej dziwi w tym wszystkim, to to, że on przeżył mimo tego, że są wilki w lesie. Nie ma tych wilków dużo, bo ta rodzina jest bardzo słaba. Coś się stało. Myślę, że kłusownicy ograniczyli liczbę wilków w tym moim lesie. Niemniej jednak wilki są. Jeżeli one odpuściły rannemu jeleniowi, tak poważnie rannemu, to znaczy, że albo miały inne pożywienie, albo ten po prostu miał dużo szczęścia. Mam jeszcze kilka bardzo pięknych ujęć, które myślę, że pokażę w czwartek. W czwartek, czwartek lub piątek. Natomiast później już trochę zwolnimy, ponieważ teraz w lesie będzie taki czas spokoju, porykowiskowy, wszystko będzie powoli dochodziło do siebie. Ja będę szukał wilków i będę też szukał łosi, byków łosi, bo chciałbym z Łukowiska trochę nakręcić. Znaczy ja już wiem, gdzie one są, ale z drugiej strony nie wiem, czy uda mi się to zrobić, bo bardziej bym się chciał na wilkach skoncentrować.